Siema z rana, piękni ludzie, będę mówić przyciszonym głosem. Dzisiaj chciałam nagrać dla Was vloga. Tak, pomyślałam, zaproponowałam Wam też na Instagramie, czy nie chcecie vloga, ponieważ ściągnęłam swoją fryzjerkę do tego, żeby zrobiła mi farbowanie, żeby mi podcięła włosy. Na razie wstępna wersja to jest podcięła, bo jeszcze nie chcę zdradzać Wam do końca, o jaką fryzurę mi chodzi, ale chodzi za mną od dłuższego czasu podcięcie włosów do obojczyka, żeby te włosy podnieść do góry podczas modelowania i żeby one uzyskały odrobinę tej objętości, bo na chwilę obecną to ja mam trzy różne długości włosów. Dodatkowo zostawiłam taką fajną ankietkę na Instagramie, gdzie, słuchajcie, yy, zadawaliście pytania do fryzjera i postaram się dzisiaj yy, z Karoliną odpowiedzieć na te pytania częściowo. Myślę, że bardziej dam Karolinie pole do popisu. Rzadko kiedy zapraszam gości na kanał, więc dzisiaj będzie ten dzień. Jest godzina, zaraz Wam powiem, która, szósta dwadzieścia trzy. Muszę jeszcze umyć głowę, bo wczoraj już jej nie myłam, bo ja nie lubię myć i kłaść się spać z takimi świeżymi włosami, bo potem rano mam je odgniecione od prawej do lewej, a potem Karolina musiała je przeprostowywać do podcięcia. No nie wiem, to jest tak dla mnie ważny, przełomowy moment. Pamiętam swoją drogę z włosami i pamiętam to, jak długo je zapuszczałam. Chciałam mieć je bardzo, bardzo, chciałam je mieć bardzo, bardzo długie, ale obecnie mam taką sytuację, że chcę je po prostu podciąć nawet. Wiecie, już nie będę mówić, że to jest ten moment, ale chcę je bardzo mocno podciąć. Mam nadzieję, że mój e, zmęczony głos, poranny głos Was nie znudził od samego początku filmu, więc smacznej kawki, jak pijecie kawkę, ja właśnie wypijam swoją i o, lecimy z tym vlogiem.
Tak wyglądają moje włosy trzykrotnie umyte i przed chwilą pisałam do Karoli, czy mam kłaść jakąś odżywkę na włosy, czy mam po prostu, czy mogę położyć K osiemnaście. Jest to jeden z tych produktów, który używam obecnie, który uważam uratował mi włosy przed złą kondycją. No, na chwilę obecną to tak jak widzicie, ich stan jest napuszony. Użyłam tylko takiej lekkiej odżywki, bez spłukiwania, żeby je trochę rozczesać i tak się to prezentuje. Jestem gotowa, żeby te, o taką mniej więcej długość mi chodzi. Chodzi mi o to, żeby one od y, szyi były do końca szyi i schodziły się do obojczyka. Tak, żeby nie odczuć za, za dużo, wiecie, utraty tego i żeby w ten sposób móc je układać i żeby one nabierały tej objętości. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Jestem mega podekscytowana. Na pewno muszę y, skrócić odrobinę grzywkę, tak żeby ona mi się wywijała z przodu bardziej, bo na chwilę obecną ona też jest w kiepskim stanie, jest dosyć mocno przerzedzona i y, muszę ją podciąć. No tak to wygląda. To co? Widzimy się później. Ja myślałam o takim cięciu, tylko musisz założyć również to, że to jest fala i że one są trochę do góry, nie?
No. Ja wiem. Tak, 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 tak.
Myślałam o tym, że minimalnie krócej one odszły od tyłu i troszkę dłużej do obojczyka. Jak jest tutaj obojczyk w tym miejscu.
Mm-mm.
Co? Nie? Musi być na prosto?
Nie. Wiesz dlaczego? Za mocno masz przody wyrypane, a tu będą ci wisiały tylko...
No. Aha, czyli na równo.
No Marta, to jest moje zdanie.
Dobrze.
Jeżeli się uprzesz, nie ma problemu.
Mm-mm.
Ale e, no zobacz, logicznie myśląc, jak ja ci wydłużę tutaj, to będzie jeszcze bardziej tutaj ch- cienko chudo.
Nie, nie uprę się. No. No.
Jeżeli zrobimy to na równi, to zup...
No, to będzie większa objętość.
no...
No dobra, to lecimy.
Dobra, tnę. Trochę niżej.
Pa, pa. A.
Karolina będzie teraz robić mi unikatowy kolor. Tak, to będzie co? Odrost?
Oczywiście.
Tak, odrost. Mhm. I co dalej będzie? Z jakim deweloperem?
Dalej będzie.
Mój ulubiony zawsze deweloper.
Dalej będzie. Poczekaj.
A na końcach co będziemy używać?
Poczekaj, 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 poczekaj. Proszę. To nie to. E, poczekaj. Dobrze, dobrze. Natomiast dalej będzie tutaj mieszanka wedlowska. Kevin Murphy.
Tak, będziemy pracować na Kevinie.
Jest.
Kevin bardzo fajna firma, nie?
Tak.
Ja ogólnie uwielbiam od Karoliny właśnie lata, lata temu dostałam pierwszy raz w prezencie, a później już dokupiłam chyba, nie wiem, z dziesięć opakowań też sama. Tego produktu jest najlepszy olejek na końcówki. Co to właściwie jest, powiedz mi? To jest olejek, czy to jest
To jest olejek, to nie jest serum. Ehm, oczywiście czasami jest to traktowane jako serum, bo jest bardziej delikatniejsze niż zwykłe olejki. Olejki zwykłe typu tam, nie wiem, z Rossmanna, on, only, tak, zabezpieczające, są bardzo silikonowe, są bardzo mocne.
zabezpieczający, tak, te końcówki, czy silikonowe, nie?
Natomiast jeżeli chodzi o ten produkt z Kevina Murphy'ego Young Again, jest to bardzo delikatny olejek, bardzo.
Ale powiem Ci, że on świetnie nie obciąża właśnie, nie?
Nie obciąża, tak, nie obciąża, bardzo fajnie też regeneruje.
No. Naję się bez bicia, tak, macie to oficjalnie. Jestem jednym z trudniejszych klientów.
Wymagający.
Słuchajcie, poodpowiadamy na Wasze pytania dotyczące
Zagadnień fryzjerskich i innych, które zostawiłyście mi na profilu. Hmm, oczywiście na mojej skrzynce nadawczej na Instagramie. Pytania do Karoliny. Może od razu przedstawię Karolinę, bo przecież ja tego nie zrobiłam. Dzień dobry, proszę Państwa. Karolina Hysie.
Dzień dobry, cześć, witam Was serdecznie.
Tak. To jest e, moja bardzo dobra znajoma, Karolina, z którą współpracuję już ile?
E, sześć, sześć lat, tak, sześć lat.
Sześć lat, tak.
Mhm.
E, I ogólnie raz mi się zachciało spróbować e, kogoś innego i trochę tego pożałowałam, ale dzisiaj nie o tym. Nie będziemy tego rozważać. Karolina dzisiaj, tak, Karolina przyjdzie <laughs> naprawić e, moje pomysły.
Przemilczę to.
Ale słuchajcie, niech pierwsza rzuci kamieniem, która kurde nie nakombinowała z włosami. I tyle w temacie. Zamykamy to, odcinamy to grubą linią. I teraz e, poodpowiadamy na Wasze pytania. Zostawiliście mi tutaj bardzo, bardzo dużo e, pytań. Mm. Martusia, zacznijmy od pytania Martusi, bo Martusię znam. <laughs> Produkty do włosów rozjaśnianych, które ładnie je wygładzą i nawilżą, ale nie zmienią koloru na żółty. Co ty na to, Karolina?
Tak, to jest Smooth Again. To jest bardzo fajny produkt do stylizacji włosów, włosów kręconych. Można to nałożyć na końce, można to pozostawić, nie suszyć już tych włosów.
Myjemy, odżywiamy i jako kolejny produkt?
Tak, z tej samej, z tej samej, z tej samej serii Smooth Again jest szampon i jest odżywka.
Mhm.
To jest Kevin Murphy, nie wiem, czy dobrze widać.
Mhm. Mhm.
Tak, dobrze widać.
Tak, dobrze widać. I to jest trzeci produkt, tak?
Tak, i to jest ten trzeci produkt, który możecie, właśnie głównie chciałam pokazać to, jeżeli chodzi o szampon i odżywkę, nie mam w tej chwili ze sobą. Tak.
To jeszcze raz przypomnę pytanie, musicie wybaczyć, Karolina nie ma doświadczenia, wiecie, w tak odpowiadaniu płynnym pracą przed kamerą, jak ja. Natomiast produkty do włosów tak, i to jest ciężko, widzicie, jak ciężko jest teraz robić dwa w jednym, malować na przykład się i, i cokolwiek robić, więc no sami widzicie.
E, skupiam się tu na pracy, a...
Produkty do włosów rozjaśniane, które ładnie je wygładzą i nawilżą, ale nie zmienią koloru na żółty.
No ale dobra.
Bo często się zdarza, że w tych wszystkich drogeryjnych, słuchaj, bo ja myślę, że bardziej chyba chodzi o to, będę rozkminiać te pytania. Chodzi o to, że często jest tak, że pod wpływem na przykład olejku, czy wiesz, o co chodzi, czy musztardowy, czy inny, no niestety blond włosy, ja sama miałam osiem lat blondy, nie?
Tak, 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 masz rację. Eee, wiecie co, ja powiem Wam tak, jeżeli chodzi o produkty drogeryjne, słyszałam przeróżne opinie, właśnie między innymi na temat olejków, które zmieniają odcień. Ja powiem Wam tak, jeżeli chodzi o Kevina Murphy'ego, on w ogóle absolutnie nie zmienia, nie zmienia żadnego odcienia, czy to jest szampon, czy to jest odżywka, czy to jest olejek, czy to jest serum.
Mhm. Ja bym chciała poznać szampony i maski, które będą nadawać różowy ton włosom. Agniecha. I myślę, że to jest ciekawy temat, słuchaj, poczekaj, żeby to rozwinąć, ponieważ myślę, że w dalszym ciągu wiele osób nie wie, Że tonowanie takimi różami czy fioletami bardzo mocno te włosy wysusza jednak, nie?
E... Mhm. Tak, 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 tak. To akurat zgodzę się tutaj z tym, faktycznie.
Szczególnie na blondach, ja pamiętam też ten etap.
E, mogę Tobie polecić jak najbardziej. E, akurat właśnie tutaj drogeryjne produkty z Milkshake. E, Marta to na pewno zna, tak?
Tak, kiedyś używałam, jak miałam blond.
E, słuchajcie dziewczyny, raz na jakiś czas nie ma problemu. Jeżeli używamy na przykład, e, też to mówiłam swoim klientkom, jeżeli używamy pigmentów w domu fioletowych, w szamponie, w odżywce, właśnie w masce, jeżeli widzimy ten włos, że jest zabrudzony od tego pigmentu, możemy sobie właśnie też użyć tego różowego, gdzie fajnie zwalczy właśnie ten brudny odcień chłodnego odcienia.
Wtedy wychodzi ten zwany taki beżowy blond, nie?
Tak, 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 tak.
No.
Ale no tak, jeżeli chodzi właśnie o, o różowy pigment w masce, w, w szamponie, tak najbardziej milkshake, nie? Tak, ale to już tak, słuchajcie dziewczyny, dodałam. Dodałam to, jeżeli chodzi właśnie o te zabrudzone końce włosy, bo widzę to naprawdę, spotykam się z tym praktycznie na co dzień.
Bo Karolina w ogóle robi, słuchajcie, mistrzowskie blondy.
Jeżeli mam
Od tego zaczęła się nasza relacja i przygoda cała.
przygoda.
I powiem, że ja naprawdę nie spotkałam nikogo, a pracowałam z wieloma fryzjerami, kto by w ten sposób podchodził do włosa, jak, jak ja cię nazywam, doktorka od włosów, nie?
Tak.
Że przede wszystkim zawsze dbałaś najbardziej o kondycję tego włosa, a dopiero, że tak powiem, na drugim miejscu. Ja zdecydowałam się na przyciemnienie włosów tylko dlatego, że ja byłam po operacji, po narkozie i te włosy po prostu już, to już nie miało znaczenia, czy one były rozjaśniane, czy nie. One się zaczęły kruszyć, bo to był stan mojego organizmu na chwilę obecną i dlatego zdecydowałam się je przyciemnić, ale też nawet żeśmy rozmawiały o tym, że te włosy, pamiętasz, ja się uparłam na taki ciemny kolor. Ja pamiętam, jak ty mi mówiłaś, o, chcesz takie ciemne? I ja mówię, że no tak, a potem teraz jak jestem od y, paru miesięcy w tym kolorze, ja sobie nie zdawałam sprawy, jakie one były ciemne. One były czarne prawie, że...
Tak, tak, tak. Ale ym, jeszcze chcę tylko dodać, dziewczyny, pamiętajcie o tym, żeby oczyszczać włosy.
Tak.
Są bardzo fajne szampony, bardzo fajne produkty. Na oczyszczanie raz w tygodniu powinniście oczyścić.
Mówiłaś o tym, że dobrze jest oczyszczać tą skórę głowy. Czy mogłabyś rozwinąć ten temat, żeby oczyszczać te włosy raz w tygodniu?
E, tak, jeżeli dodajemy, jeżeli używamy pigmentów czy chłodnych, czy różowych, obojętnie jakich, e, i e, produktów właśnie z drogeryjnych, to tak jak najbardziej powinniśmy raz w tygodniu zmyć to wszystko, tak samo no jak, jak to jest z oczyszczeniem włosów i z oczyszczeniem skóry głowy, tak samo jest,
Mhm. Czyli chodzi Ci o to, żeby nie dokładać, tak? Żeby nie zazębiać tych produktów, tylko co jakiś czas po prostu oczyścić z tego pigmentu, żeby dołożyć go po raz kolejny, tak?
że tak, tak, tak. Słuchajcie, to jest na tej samej zasadzie i tutaj Marta może e, też powiedzieć Wam, jak to jest z, z oczyszczaniem cery.
No tak, tak, ale też jest bardzo ważny peeling skóry głowy, żeby robić od czasu do czasu, szczególnie jeśli na przykład pielęgnujemy te włosy bardzo mocno, olejujemy i tak dalej, bo te wszystkie produkty, które nakładamy, one się chcąc nie chcąc, one nam osadzają, nie?
To jest to samo. To jest to samo.
Na skalpie i to potem się dusi, czy łupież się robi i, i tak dalej.
Tak, tak.
Dobra, i no.
Tak. No i też wynikają z tego różne choroby skóry.
No dokładnie. Jakie produkty i strzyżenie pomorsko niskoporom odbić od skóry głowy?
Strzyc? Poczekaj. Aha, i strzyżenie pomoże. Tak, już mówię.
Odpowiadajmy na kilka etapów, bo tu jest dużo wiadomości.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak.
No.
E, już mówię. E, jeżeli chodzi o strzyżenie, jak najbardziej można wykonać takie strzyżenie, żeby je e, odbić od skóry. Nie będę Wam teraz tłumaczyć, <laughs> jakie to jest strzyżenie, bo to jest dla Was e, zbyt skomplikowane.
No tak.
Jeżeli chodzi o produkty, przygotowałam się, jeżeli chodzi, tak, plumping.
I są wyjątkowo długie.
Plumping wash, plumping rinse, to jak najbardziej jest dla włosów, które są bardzo płaskie.
Używałam tej serii.
Możesz się wypowiedzieć, jeżeli używałaś.
Używałam tej serii Plumping Rice, uwielbiam ją zabierać, bo to są takie produkty, słuchajcie, bardzo mocno skoncentrowane. One mają bardzo gęstą tą formułę, więc ja ten szampon mieszałam zawsze sobie z wodą dodatkowo, bo one są bardzo treściwe.
Bardzo.
Może się wydawać, że to są takie małe opakowanka, ale tutaj macie taki czysty jakby koncentrat w środku. No i one bardzo fajnie dają lekkości, ale też nawilżenia i elastyczności włosa. Moja profesjonalna opinia. <laughs> Bo no też mi dawałaś kilka razy ten szampon.
Tak, tak. Tak, mało tego, e, trzeci produkt e, z tej linii, oj, przepraszam bardzo, tak, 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 uważaj.
Daj, podawaj, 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 żebyś się nie ubrudziła. No mam.
I to jest Anti-Gravity i to jest też prześwietny produkt, naprawdę.
A to też miałam, tak. To super, daje to objętości. Ja, ja to robiłam tak, że dawałam sobie od skóry głowy i później suszyłam sobie włosy, wyciągałam na szczotkę. Tak, bo można go potraktować jak taki produkt do budowania objętości, nie?
Tak, nawet tak, można oczywiście, tak, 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 można właśnie bliżej skóry sobie prysnąć, ale można też e, mm, po całej długości e, wypryskać sobie, jeżeli ktoś chce mocniejszego efektu.
No, Anti-Gravity. Znam.
Na wypadanie włosów, no to tak, ja mogę polecić oczywiście jakby pomóc z zewnątrz, ale też e, Teraz uwaga.
Wiem, co chcę powiedzieć, ale cicho.
Moim zdaniem jeszcze powinna Pani sprawdzić problemy od wewnątrz, tak?
Mhm.
Czy może właśnie a propos tutaj tarczycy, zdrowia i e, naprawdę tak, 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 tak.
Zdrowia. Zdrowie, hormony, cukrzycę różnego rodzaju, inne sprawy, wszystko ma, to co się dzieje od środka ma wpływ.
Ma ogromny wpływ, ogromny.
Mhm. Można też sobie, słuchajcie, masaż skóry głowy robić. Są różne teraz urządzenia dostępne w drogerii.
Jak najbardziej.
Możecie wcierkować, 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 masować, ale nawet jeśli nie zadbacie, to dobrze Karolina powiedziała, od środka, od problemu i nie zdiagnozujecie, gdzie może być ten, wiecie, jesteśmy narażone na stres. Stres też powoduje wypadanie włosów, no umówmy się.
Tak, tak. Ogromny, ogromny.
Więc od środka przede wszystkim, bo możemy naprawdę wydać fortunę i pielęgnować je od zewnątrz, a efektów po prostu nie będzie, nie? Jak często podcinamy końce, bo słyszałam już różne wersje. A to jest ciekawe.
Wiecie co? Tak, to jest bardzo ciekawe. Moim zdaniem, to jest takie moje zdanie.
Klękasz?
Tak.
<laughs>
Na kolana.
No, z tymi, jak to jest z tymi końcami?
E, tak, tak, tak. E, moim zdaniem powinniśmy sobie e, odświeżać końce co trzy, co cztery tygodnie, ale to jest naprawdę już takie postawione wysoko, żeby się tego trzymać. Trzy czwarte kobiet <laughs> raczej się chyba tego nie trzyma.
Tego nie robi. Nie, bo chcą widzieć, że im włosy rosną. Ja rozumiem na przykład, ale jak ma się zniszczone włosy, to często, lepiej nie co trzy cztery tygodnie przyjść, ciachnąć chociaż trochę, żeby ten włos się nie, nie szedł, nie rozwarstwiał do góry, nie?
Tak, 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 tak.
No ja, ja, ja też tak uważam, tak? Jeśli są zniszczone, jeśli są zdrowe, no to tak, ale tak na logikę, no chociaż raz w miesiącu, tak?
No, dokładnie.
Czy co dwa miesiące?
No, raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. No na dwa miesiące to już będzie naprawdę super. Ja będę zadowolona, jak do mnie <laughs> dziewczyny przyjdziecie i powiecie, dobra, jestem.
<laughs> Raz na dwa miesiące.
Raz na dwa miesiące oczywiście.
Dobra odpowiedź, brzmi pani Cindy.
Ale jeszcze, jeszcze co chciałam dodać a propos um, porostu włosów.
No. No.
Jak często myjemy też te włosy?
No.
Jak często dajemy witaminy tym włosom? No i jak często też um, przetrzymujemy maskę bądź odżywkę na włosach.
A to też jest ważne.
A to też jest bardzo ważne.
No.
Jak myjemy rano, czy myjemy wieczorem, no dobra, co z tego, no nałożyłam tą odżywkę, ale co z tego, jak nie przetrzymałyśmy tej odżywki. Nie dajecie czasu na regenerację tym włosom, dziewczyny.
No. Niektóre maski trzeba nawet do pół godziny przytrzymać, szczególnie w zależności od kondycji włosa, nie?
Tak. Tak, oczywiście, że tak.
No.
Ale jeszcze mocno nawilżająca i jeszcze dziewczyny, jest tutaj, proszę bardzo.
Jak dbacie w takim... No.
Jeżeli myjemy codziennie głowę, jak najbardziej co drugi dzień możemy zażyć sobie tego Restore, jeżeli też raz w tygodniu oczyszczamy włosy, bo to jest bardzo, bardzo delikatne, gdzie też myję.
Czyli naprawdę możemy sobie nawet następnego dnia przemyć tym, ale oczywiście musimy umyć dwa razy. Raz umyjemy, zapienimy, później drugi raz to musimy nałożyć, Restore, i możemy go zostawić na dziesięć minut. On jest bardzo mocno wygładzający, ale też jakby nie zmienia tego skrętu. No i tu oczywiście odżywka z tej samej linii.
O, da, o. Będziemy zmywać farby. Będziemy używać takiego szamponu. Co to jest?
E, szampon e, Young Again, Again,
Again.
Again, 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 znowu, znowu.
Again? Mówi się? Again się mówi, dobra. Ja też z angielskim, wiesz.
Mhm. Young Again, wash.
Tak, macie tutaj. Wszystko jest. Będziemy teraz zmywać farbę z włosów.
Tak jest.
No tak, w warunkach domowych.
Mocno regenerująca seria z Kevina Murphy'ego. Serio dasz radę?
Mhm. Głowa umyta i podłożona jakaś specjalna odżywka, którą mi tutaj Karolina dała. Czekaj, co to było?
List.
Szamponem.
Tu jest wash, tutaj jest list, tu jest odżywka.
Tak.
To jest maska.
I co daje ta odżywka? Co, co daje ta maska?
Seria Kevina Murphy'ego, która zawiera bardzo dużo aminokwasów, bo chyba na, aż siedemnaście, słuchajcie. No zostawiamy ją na dwadzieścia minut. Nakładamy antygravity, proszę bardzo, żeby odbić od nasady.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
I suszymy, aczkolwiek ja jeszcze chciałam Wam tutaj wspomnieć o moim naprawdę takim must have. Pokaż, Marta.
Mhm.
E, tak, to jest akurat do blondu z drobinkami.
Zobaczcie w ogóle, jakie to jest.
Powiem Wam tak, ja uwielbiam do każdego koloru włosów e, ten produkt. Naprawdę, on jest niezastąpiony. E, bardzo nabłyszcza, bardzo nawilża i no to jest też taka traktowana jako ter- termoochrona przed suszeniem.
Dla maksymalnej objętości ja Wam jeszcze polecam ten produkt.
Tak.
Też się w nim zakochałam. Naklejki nie są dołączone w pakiecie, moje dziecko postanowiło je przykleić. To jest pianka w ogóle, którą też można zesprejować tutaj od skalpu i objętość jest niesamowita. Lecimy.
I o taką objętość włosów mi właśnie chodziło. Jeszcze sobie je podkręciłam po swojemu. Karolina już musiała lecieć. E, tak, ale jeszcze make-up i pokazuję Wam efekt końcowy. No to jestem skrócona, pomalowana. Tak to wygląda. Zrobiłam sobie nowe profilowe, a co mi tam? E, I powiem Wam, że czuję się naprawdę zarąbiście, ze względu na to, że w końcu będę mogła je do góry unosić i będę mogła uzyskać tą potrzebną objętość z tymi włosami. I powiem jeszcze na koniec to, co w sumie Karolina chciała powiedzieć, ale już nie zdążyłyśmy, bo musiała lecieć na kolejną robotę. Słuchajcie, czasami jest taka sytuacja, że przesadzimy z zabiegami fryzjerskimi. Czasami jest taka sytuacja, że coś pójdzie nie po naszej myśli. I nie ma co szkoda tak naprawdę, bo te włosy będą cały czas szły do góry, będą progresować. I dowiedziałam się dzisiaj, że też mam przetrawione włosy i to bardzo mocno od tego jednego rozjaśniania, więc będzie trzeba jeszcze kilkukrotnie je pigmentować, ale damy sobie czas. Damy sobie czas, oczywiście jestem na etapie, że będę je zapuszczać, a może, może się zakocham, może zostanę w tej długości, bo muszę Wam powiedzieć, że naprawdę świetnie się czuję, naprawdę świetnie się czuję. Początkowo myślałam, ach, będę się czuła źle, będę się czuła staro, czy coś w tym stylu, ale nie. Ej, no czuję się naprawdę świetnie i to, że one są, wiecie, błyszczące, lśniące, takie mięsiste w dotyku, tego mi brakowało. Naprawdę mi tego brakowało. Dzięki, że byliście, fajnie, że obejrzeliście ten materiał i życzę Wam cudownego reszty dnia. Pa!